W sumie to nawet nie patrzę, ile mi to czasu zajmie. Gdybym patrzył, ile to będzie trudów, to będzie wchodziło, to nie chciałoby mi się robić. Po prostu to robię, bo to robię, no nie? Tak czas leci przy tym, jakoś to idzie. I tu dmucha powietrze od spodu i tu się grzeje wtedy. Większy żar jest.
Historią fascynował się od zawsze, jak każdy mały chłopiec chciał być rycerzem. Większość wyrasta niekoniecznie na rycerzy, ale z pasji i owszem. Natomiast Stanisław Wołoszyn nie. Pomimo zawirowań młodego jeszcze, bo dodajmy 16-letniego życia, postanowił, że nauczy się płatnerstwa, a potem kowalstwa artystycznego. Dziś ma własną pracownię i kanał na YouTube.
Od zawsze się interesowałem rycerstwem i w ogóle. Robiłem sobie z kartonu zbroje różne. I pewnego dnia na kwarantannie, jak była kwarantanna, to mi się tak strasznie nudziło, że znalazłem blachę u dziadka na podwórku i sobie hełm zrobiłem w garażu pierwszy. I później się już zaczęło wszystko robić. Warsztat tutaj, z babcią posprzątaliśmy.
Brzmi prosto, jednak droga nie była łatwa. Warsztat wymagał wiele pracy i nakładów finansowych. Pomogli rodzice, dziadkowie i grant, który uzyskał w ramach projektu Wymodeluj swoje marzenia. W ciągu 2 lat sam nauczył się sztuki płatnerskiej, studiując nagrania i literaturę.
Wszystko raczej z internetu, bo tu nie wiedziałem, że są jacyś kowale w okolicy, więc do żadnego nie jeździłem. Wszystko z internetu, jakieś książki sobie pokupywałem. Ostatnio też poznałem takiego kowala, co mieszka niedaleko z Różańca. Takiego pana Grelaka, tam u niego siekierę robiłem. Także coś się nauczyłem. Większość czasu ludzie wysyła mi zdjęcia źródeł historycznych, na przykład z ikonografii, albo znalezisk z muzeum, jak to wyglądało, wygoogluję to wszystko, biorę jakieś zdjęcia tego dokładne i sobie to rysuję, no jak to ma wyglądać, co nie? Jeden do jednego, a potem to robię na podstawie tego, żeby to było jakiś historyczny sens miało.
Niewielu zna samo słowo płatnerz. Dziś to zapomniane już rzemiosło. W ciągu zaledwie 2 lat marzenie zaczęło być coraz bardziej realne. To hobby jednak docenione przez internautów, którzy korzystają z jego umiejętności.
A ten zaraz pojedzie w świat, tak?
Tak, zaraz pojedzie.
Gdzie pojedzie ten?
Do Francji taki rekonstruktor zamówił u mnie. Będzie potrzebował na jakieś pokazy i bitwy różne. To właśnie zamówił u mnie. Rok temu dostałem zamówienie na 3 hełmy, żebym zrobił. Komuś dla grupy rekonstrukcyjnej. Oni będą na Grunwaldzie używać takie 3 kapeliny. To właśnie zrobiłem. Sporo ludzi właśnie rekonstruktorów mnie zamawia. Większość w sumie. Na jakieś pokazy różne te.
Wiele drzwi otworzył też kanał na YouTube, który Stanisław prowadzi w języku angielskim. Ta pracownia kowalsko-płatnerska umożliwiła realizację kolejnej pasji, jaką stało się kowalstwo artystyczne.
Kupiłem sobie palenisko na początku, bo wszystko robiłem na zimno. Te hełmy czy coś, to można cienką blachę klepać właśnie w ten sposób. Ale stwierdziłem, że mi się przyda coś zrobić, żeby na gorąco się klepało. To właśnie zrobiłem sobie palenisko pierwsze. Potem spróbowałem sobie wykuć właśnie taki haczyk do grzebania w węglu i mi się to strasznie spodobało, to kowalstwo. Czyli przekuwanie prętów różnych i takich innych rzeczy niż same klepanie blachy. I te dwie rzeczy się ze sobą łączą, przydają się niektóre. Na przykład do płatnerstwa wykuć jakiś pręt, na przykład na zbroję tutaj, co się nosiło. To właśnie też trzeba na gorąco przekuć pręta i przybić do blachy, no nie? I różne takie inne rzeczy.
W trakcie nagrania powstała kolejna rzecz, ozdobna głowa barana. Jest też wieszak czy samodzielnie wykonany w całości grill, a nawet zbroja dla młodszego brata. Jasiu, co ty tu masz, powiedz mi?
Zbroję.
A kto ci zrobił tą zbroję?
Stasia.
Na realizację czekają kolejne projekty takie jak pełna zbroja. Jest już uszyta pod nią przeszywanica, czyli gruby pikowany kaftan wykonany z płótna lnianego. Wszystko przygotowane rękami młodego płatnerza. Wiedza, zdolności i wytrwałość to cechy, które pozwalają na realizowanie niezwykłych w tak młodym wieku pasji. Czekamy na kolejne.